Wody na Ziemi podnoszą się średnio o trzy i pół milimetra rocznie. Najwyższa pora zaopatrzyć się w dmuchane materace. A co by się stało, gdyby przyszło nam żyć pod wodą? Co ciekawe, mamy już dowód na to, że ludzie przystosowaliby się do takich warunków. W toku ewolucji u Badżawów, ludności zamieszkującej Azję Południowo-Wschodnią, wykształciły się większe śledziony. Organ ten magazynuje bogate w tlen czerwone krwinki. Kiedy te komórki trafiają do krwiobiegu, nurkowie mogą dłużej wstrzymywać oddech pod wodą. Dzięki temu Badżawowie potrafią nurkować bez sprzętu na głębokość nawet siedmiuset osiemdziesięciu metrów. Gdybyśmy chcieli zamieszkać w morskich głębinach, nasze ciała musiałyby się powiększyć w celu ograniczania utraty ciepła. Im większe zwierzę, tym więcej ciepła wytwarza. Między palcami wyrosłyby nam błony, żebyśmy mogli poruszać się w wodzie. Nogi w końcu stałyby się zbędne i zrosłyby się. Oczy zrobiłyby się większe, umożliwiając nam widzenie. W sumie to wyglądalibyśmy jak syreny. Naukowcy sprawdzali też, czy ludzie mogliby latać. Stworzenia szybujące w przestworzach mają do tego odpowiednie rozmiary ciała oraz specyficzny metabolizm. My musielibyśmy rozwinąć zdolność wykorzystywania paliwa, czyli jedzenia i wody, do produkcji energii, która pozwalałaby nam wzbijać się w powietrze. Ptaki cechuje na przykład bardzo szybki metabolizm. Wszystkie procesy w ich organizmach zachodzą w znacznie wyższym tempie. Serce kolibra bije tysiąc dwieście razy na minutę, natomiast to sportowca jest w stanie uderzać w tempie zaledwie dwustu dwudziestu uderzeń na minutę. Latanie wydaje się więc nieosiągalne. Nie ma presji selekcyjnej na nasz gatunek, żeby wyrosły nam skrzydła i żebyśmy posiadali tę umiejętność. Poza tym musielibyśmy być mniejsi, mieć mniej gęste kości i stracić większość masy mięśniowej. Trzeba by nawet pozbyć się zębów celem osiągnięcia odpowiedniej lekkości. Ja nie dam sobie ich wyrwać. Gdybyśmy zamiast ramion mieli skrzydła, nie moglibyśmy robić tego wszystkiego, do czego wykorzystujemy dłonie. Stalibyśmy się strasznymi fajtłapami. W sumie to mi już wiele nie brakuje. A żeby wyhodować sobie osobne skrzydła, nasz szkielet i mięśnie musiałyby drastycznie zmienić się na przestrzeni milionów lat. Wizja ludzi mieszkających na innych planetach Układu Słonecznego wydaje się całkiem realna. W zależności od tego, którą z nich postanowilibyśmy skolonizować, inaczej byśmy ewoluowali. Gdybyśmy wybrali się na planetę bardziej oddaloną od Słońca niż Ziemia, nasze oczy stałyby się większe. Wszystko dlatego, że dociera tam mniej światła i potrzebowalibyśmy większych gałek, żeby lepiej widzieć. Nasza skóra mogłaby też stać się bardziej napigmentowana, by chronić nas przed szkodliwym promieniowaniem U V, które występuje poza ochronną warstwą ozonową Ziemi.
Mielibyśmy grubsze powieki i bardziej wydatne łuki brwiowe, co pozwalałoby nam radzić sobie ze skutkami kosmicznego promieniowania. O dziwo, jakby to wszystko nie było już wystarczająco dziwne, mogłoby się u nas wykształcić mruganie na boki, które lepiej chroniłoby nasze oczy przed nadciągającymi ze wszystkich kierunków kosmicznymi odłamkami i pyłem. A to dlatego, że na innych planetach grawitacja byłaby prawdopodobnie słabsza niż na Ziemi. W tych warunkach mogłyby się nam też powiększyć nozdrza. Ułatwiałyby oddychanie w świecie, w którym brakuje tlenu. Wyrosłyby nam grubsze i gęstsze włosy, które chroniłyby głowę przed potencjalnym promieniowaniem. Na Marsie jest go na przykład średnio czterdzieści pięćdziesiąt razy więcej niż na Ziemi. Wciąż moglibyśmy korzystać z dobrodziejstw technologii, ale zamiast smart zegarków i okularów używalibyśmy mniejszych i bardziej zgrabnych gadżetów. Całkiem niedługo mogą pojawić się urządzenia takie jak soczewki kontaktowe do komunikacji. Zamiast słuchawek wszczepiano by nam nad uchem miniaturowe urządzenia przewodzące dźwięk przez kości. Naukowcy nie wiedzą na pewno, jak wyglądaliby ludzie za tysiąc lat. Na podstawie poprzednich ewolucji mogą to jednak przewidzieć. W średniowieczu przeciętna długość życia wynosiła trzydzieści pięć lat. Oznacza to, że ludzie musieli ciężko pracować i starać się o potomstwo dość wcześnie. Dziś żyjemy ponad dwa razy dłużej. Coraz więcej osób dożywa stu, a nawet stu dziesięciu lat. Można więc spokojnie założyć, że w przyszłości będziemy żyć jeszcze dłużej. A co z naszym rozmiarem? Wszystkie zwierzęta z czasem stawały się coraz większe. Tak ewoluowały dinozaury, wieloryby, konie i oczywiście ludzie. Nasi przodkowie sprzed czterech milionów lat byli mali, mierzyli co najwyżej metr dwadzieścia, metr pięćdziesiąt. Stajemy się coraz wyżsi prawdopodobnie wskutek lepszego odżywiania, ale nasze geny też zdają się rozwijać. Jak wynika z pewnych badań, u osób o ponadprzeciętnym wzroście występuje więcej korzystnych bądź też przydatnych genów. Ale im wyżsi jesteśmy, tym bardziej kruche mamy ciało. W ciągu ostatnich dwóch milionów lat szkielet człowieka stał się lżejszy. Zaczęliśmy używać narzędzi do codziennych zadań. Od kiedy rozwinęło się rolnictwo, ludzie ograniczyli swoją aktywność i dlatego nasze kości są dziś mniej gęste. A ponieważ obecnie dużo czasu spędzamy za biurkiem, struktura szkieletu może całkowicie się zmienić, a wraz z nią nasza postawa. Nie da się jednak rosnąć w nieskończoność. Rozmiar nie może przekroczyć pewnej granicy. Wszystko dlatego, że nacisk wywierany na tkanki w dużych ciałach różni się od tego w organizmach średnich gabarytów. Jeśli nasze ciała będą się wydłużać, będzie musiał zmienić się też ich kształt. Prawdopodobnie dojdzie również do znaczących modyfikacji w naszych umysłach i osobowościach. Przez ostatnie sześć milionów lat nasz mózg powiększył się mniej więcej trzykrotnie. Pewnie uważacie, że to stały trend, ale tak jednak nie jest. O dziwo, nasze mózgi stają się coraz mniejsze.
Badania wykazały, że organ ten był największy mniej więcej dwadzieścia tysięcy lat temu, jeszcze przed gwałtownym rozwojem rolnictwa. A potem zaczął się kurczyć. Do dziś nie wiemy dlaczego. Być może chodzi o to, że kiedy ludzie zajęli się uprawą roli i zaczęli jeść więcej warzyw, trudniej było im zapewnić sobie tłuszcz i białko, a to utrudniło wzrost mózgu i zachowanie jego dużego rozmiaru. Organ ten potrzebuje też bardzo dużo energii, pochłania około dwadzieścia procent dziennego zużycia. Nasze osobowości również ewoluują. Nie musimy być już tak agresywni jak przedstawiciele pradawnych społeczności zbieracko-łowieckich. Nasze społeczne interakcje też uległy metamorfozie. Dawniej ludzie nie mogli wybierać się w dalekie podróże i skutecznie komunikować na duże odległości, więc najbliższe relacje nawiązywali z członkami swojej grupy lub plemienia. Dziś możemy podróżować po całym świecie, rozmawiać przez telefon i komputer, zmieniać pracę tak często jak chcemy, a nawet umawiać się z ludźmi w sieci. Dzięki temu staliśmy się bardziej towarzyscy, otwarci i tolerancyjni i lepiej przystosowujemy się do różnych kultur na całym świecie. trzysta tysięcy lat temu na Ziemi żyło dziewięć gatunków ludzi. Osiem z nich prawdopodobnie wyginęło wskutek zmian klimatycznych. Na razie jesteśmy tylko my, ale przecież nie jest powiedziane, że w przyszłości nie pojawi się ktoś nowy. Ale jako że nie jesteśmy już od siebie odseparowani, to bardzo mało prawdopodobny scenariusz. Aby powstał nowy gatunek człowieka, ludzie musieliby ewoluować w odizolowanych grupach. Genetycy nazywają obecnie występujące zjawisko wielkim uśrednianiem. Z każdym pokoleniem stajemy się do siebie coraz bardziej podobni. Światowa populacja się miesza, ludzie nie rozmnażają się już tylko w miejscu zamieszkania. Jeśli upłynie odpowiednio dużo czasu, nasza rasa stanie się jednorodna. Wszyscy będziemy reprezentować uśrednione cechy wyglądu, które są nam dzisiaj znane. Kiedyś mieliśmy większe szczęki, żeby lepiej przeżuwać surowe pożywienie. Dziś mamy mniejsze szczęki, a w nich mniej miejsca, by pomieścić trzydzieści dwa zęby. I dlatego często musimy usuwać te irytujące ósemki. Naukowcy twierdzą, że liczba zębów pozostanie taka sama, ale jeśli dalej będziemy zmieniać nasze żywieniowe nawyki, czyli spożywać coraz więcej miękkiego jedzenia, nasze szczęki zrobią się mniejsze, a zęby będą coraz bardziej ściśnięte. Czas zgromadzić zapasy orzeszków! A czy kciuki staną się coraz większe? Badania sugerują, że u niektórych nastolatków są one nadmiernie rozwinięte. To dlatego, że bez opamiętania grają w gry wideo. Mięśnie w kciukach zmieniają się, gdy są często używane, ale nie jest to cecha genetyczna. Nawet jeśli dana osoba ma długie kciuki, to nie przekaże ich swojemu potomstwu. Chyba że w przyszłości wszyscy będziemy namiętnie grać w gry. Ja bardzo chętnie.